Witam serdecznie, z tej strony Marcellus i zapraszam wszystkich na kontynuację Far Cry 3, tryb współpracy. Gram tutaj ze swoimi moderatorami, czyli z Hojną
We still fucking engine for this cunt and a ride over to get it.
Siema.
oraz z Rewajem.
This pirate ship, right?
Witam.
That thing takes a shot and nothing but barbecue dog food.
Krótkie wprowadzenie do mapy i jedziemy z tematem.
And personally, I'd like to keep my ass intact.
And may I say, what a fine...
Shut it, Leonard.
Hey, can we go? I'm fair scum at waiting you to stop playing me your fanny, so come on you fucking let's pike the fucking engine off the cunt so we can go off this fucking island.
Well,
Move.
Dobra, będziemy sobie MP5 na początek, chuj. Dobra. Czyli standardowo na początku po cichu.
A to trzeba szybciej. Bo nie mam, mam łuk, ale strzały wybuchowe. Mogę mówić szybciej.
Po cichu, jo?
Tak.
If we must.
Kurde.
To wyciągam RPG.
No to zajebiste po cichu, kurwa.
Nie no.
A ja strzały wybuchowe.
Dobra. Ja idę lewą flanką.
Ja lewą.
Znaczy prawą znaczy się.
To jest za tobą, Marcel.
Tylko tu jest tych gości w luj. O, fuck, tu już też dobra.
No już ktoś.
Już ktoś zjebał, kurwa. Dobra, kurwa.
I got reloading.
O kurwa. Serio?
Po lewej.
RPG!
Jezu, kto to mnie zabija tak cały czas, kurwa?
Mówię po lewej jeden gościu.
Ale za kamieniem jestem, kurwa, nie powinien. O ty kurwa.
I'm reloading. Got something.
O ja pierdolę, fuckers.
Gdzie jest ammo?
Check that out. Ammo's running out.
Gdzie uciekasz, kurwa, kosa, szmato?
RPG! Roger that.
We're here. Red up the place before we move on.
O, no to po cichu, kurwa.
Ammo's drying up fast. Gotcha!
Oh shit.
Ammo! Gotta reload.
Lewej, ty pobrałeś te premium? Te dodatki?
Uważaj.
To czemu ty masz... A dobra.
Idzie wam tam, kurwa. Dobra. Kurwa, tylko...
No problem.
Dobra.
RPG! Watch it!
Amunicja jest w tym budynku, tak?
Tutaj jest.
Fuck me! To jest moje hasło, kurwa, nie mów tak.
<laughs>
Gdzie jest ta amunicja? W którym budynku jest?
Tutaj, chodź.
O, jest gruby, idzie gruby!
Reloading!
Strzały muszę wziąć.
Joj.
Tutaj jest. Tutaj, gdzie stoję. Po prawej jestem.
Frag out!
Dobra, dam mu tam trochę granatów, kurwa, niech się zabawi. Lasia.
Zaraz zginiesz.
A, tu jest ammo, dobra.
Gruba menda.
Wow.
Ej, no zróbcie z nim porządek, kurwa.
Już nie żyję.
Dobra. Ja sobie pobiorę ammo. O kurwa, co ty tu robisz, kurwa?
I need more ammo. There, that river looks like our way out. I'm reloading.
Dobra. Czyli G. Myślałem, że coś wyjebało, dobra.
They're gonna be coming from both sides. Try to keep up.
Nie lubię tego.
Czego?
Przecież to już przechodziliśmy, nie?
Jest konkurs. Jest konkurs.
Tak, ale nam przywiesiło.
A wtedy się zbagowało, co ty wyleciałeś za mapę, mnie nie było widać.
Aha!
I wózek się nie chciał pchać.
<laughs>
Nie lubię tej broni.
Bo trzeba recoil opanować.
Center.
Jak w lesie.
Celować tym nie umiem.
Po lewej.
R.I.P., shithead. Reloading.
Ej, serio, przegrywam.
Przeładowanie to...
O, trwa chyba z 10 sekund, kurwa. Ale to i tak im nie pomoże, kurwa, chodźcie. Serio?
Dobra.
Gotta reload.
Jezu! Aj, no przegrywam, kurwa, z Rewajem, no niemożliwe to jest. Ostatnio wygrałem, jak się nie mylę.
No, wygrałem.
To przeładowanie ile...
No, 10 sekund.
Asysta!
Right between the eyes. Reloading.
Kurwa, trzeba go gonić, kurwa. <laughs> Z jednej strony mógłbyś naładować tylko, nie musisz z każdej. O, chłopaku.
Reloading.
Kurwa, cały czas goś wygrywa.
Widać lepsze od ciebie.
Grało się w C.
Too easy.
Kurwa, ten recoil.
No.
Jest zajebisty ten recoil jest.
I'm reloading.
Muzyka zajebista jest. Chill, totalny chilla, do tego się napierdalają, kurwa, z karabinów maszynowych, kurwa. Muzyka jest w ogóle, kurwa, goście szli, kurwa, na pastwisko. Mój!
No ej, no.
Mój!
Same asysty.
Gotcha. No problem. Reloading.
Kurwa. Pierdolę, już myślałem, że cię dopadnę.
Kiedy to się skończy?
Cicho.
Granat.
Gotta reload.
Ja pierniczę, skoczył na 20 punktów, to już go nie dogonię.
Dobra, koniec już.
Kurwa.
Chyba.
O.
No.
Tak pięknie wygrać.
Chyba tak.
Nie, to nie koniec.
20 punktów to nie dogonię, nie ma szans.
Koniec już. Albo... Nie, to koniec już.
Yeah!
A.
Też tak potrafię, kurwa.
I gdzie teraz?
Nie wiem, tu hojna pokazuje. Oczywiście nie ustawiłem sobie przekładania broni myszką, no bo po co?
Szczerze mówiąc, chyba coś zbagowało.
Nawet nie gadaj.
A to jest ten statek. Dobra.
To powinno być ten.
Nie gadaj.
Widzicie, przeciwników nie ma.
Nie pierdol.
Ze dwu na chwilę.
Mówię, zbagowało. Weźcie się zabijcie. Bo coś się stało. Zabij się też. O, ja cię zrobię. O.
A kacza weźmiemy. Dobra. Uuu.
Nic się nie stało, spokojnie. Od nowa.
Tak. Tylko że trzeba od nowa grać, kurwa.
Ej, ale po cichu, nie?
Can do.
Mogę szybciej powiedzieć. Ja mam snajperkę, to ja będę ze snajperką.
Marcellus, spokojnie, po cichu.
To ja wiem. O, to zajebiste po cichu.
A, już. Tu jesteś.
Ja.
Yeah, got it.
Ja tam nie będę.
No snajper jest.
Masz, kurwa, łap, grubasku.
Ja ciężkiego strzelam.
No to strzelaj, zdałoby się.
Idzie obok was idzie.
PKM coming this way.
Dobra, wezmę tego.
Ktoś tam fajnie mu strzela.
O kurwa.
Nie żyje.
Ja pierdolę. Chodź, szmato. Kto? O kurwa, tu jesteś! Ja pierdolę.
Plecy, Marcellus, masz. Tu jest gościu.
Dobra, kosa poszła. Dawaj.
Ten snajper jest, ściągnij go.
Watch it.
Chwila, bo ammo nie mam.
Dobra, ja go ściągnę.
Ej, dlaczego?
Reloading.
Ja idę tam na górę snajpić. Ja tam nie będę bronił.
Ja idę. No dobra.
Niech ktoś inny to broni. Ja idę sobie posnajpić.
Ktoś tu broni.
Co dalej?
To trzeba tylko bronić, czy coś trzeba robić?
Bronić i... no bronić.
Ej, my chyba musimy do tego punktu podejść.
Wiem, idę do domu.
No musicie włączyć generator, to niech tam ktoś włączy.
Fuck me! That one's got Molotovs!
Co? Fuck me, to jest moje hasło, kurwa.
Ale najpierw wykończcie piratów, tu jest jeden pirat chodzi.
Come on, get this area clear!
Gdzie?
Obok lewej, obok ciebie chodzi.
O Jezu, no. Dobra.
Teraz włączy, niech ktoś włączy generator.
No dobra.
We must find a way onto those cliffs.
I potem niech tam ktoś będzie i chroni ten generator.
I say we use the generator to turn the crane.
A gdzie tu jest amunicja?
When it is in reach, we climb the boat and use zipline to get across.
No tam na dole masz.
It's simple.
To jest simple.
Ja nie umiem na ten, nigdy na tą trolkę nie umiem wejść.
Ja pierdolę.
That cliff ahead might be a problem.
No serio, no nie mogę kurde tam wejść.
Unless maybe we can swing that crane around and zip line onto the top.
Zawsze źle skoczę.
I got the generator going, but that crane's moving an inch a minute.
Stan generatora. Umiecie naprawiać to czwórką, pamiętaj, nie?
Keep your guard up.
O, ale na razie nie musi, bo całe jest naprawione.
Hey, under the village!
Weź u góry stan generatora.
Dobra.
O, idą.
Z której strony idą?
No z przodu.
Tu ich ilu ich jest?
No to w ogóle.
To ty gościu, co tu robisz przy moim generatorze? Kurna.
Hey, watch the guys near the generator. They got Molotovs.
A czego ich tutaj tylu...
Yeah! Reloading!
Puściliście tylu gości tutaj, kurwa. No i zabili mnie. Ja pierdolę, jak wy to bronicie?
Ja jestem na górze, ja snajper.
No ale to przecież z każdej strony idą, kurwa.
No ja strzelam w tych strzelę.
No to czemu z dołu weszli, kurwa?
No.
Ja się pytam, czy z dołu weszli, jak ty jesteś na górze. Teraz złaź nas podnieś, kurwa.
Ej, pomóż. Ale to szybko, bo zginiemy.
Jak ja nawet nie mam tego.
Pierdolę, kurwa.
Ja nie jestem zajebistym snajperem.
No to weź sobie inną broń, kurwa.
Ale ja sobie tam...
Jezu, no weźcie i coś zróbcie, kurna, no.
No. <laughs>
Przecież z każdej strony wchodzą. Jak ja byłem na górze, na karabinie, to nikt nie wchodził tak jak teraz, kurwa.
To idź na karabin.
No. A kto będzie bronił dół, kurwa?
Dobra, ja będę.
Pierdolone szmaty, masy, kosy, kurwa.
Help! Bo leżę.
See ya! Knife happy guy, I'm
Jakby ktoś pomógł.
Idź tam, Marcel.
reloading!
Ja to będę bronił.
Był bardzo miły, bardzo wdzięczny.
Nauczysz...
What you gonna do this time?
Strzelać.
No właśnie. Fuck me, serio? A będziesz miał fuck me, kurwa.
Ty, pomocy. No.
Ja też, nie zagramy ze snajperem tak, to jest bez sensu. Bo tracimy po prostu...
O matko.
Pierw Marcellusa podnieś.
Time to get moving!
Nice save. Watch out!
Gość już idzie, kurwa, ja pierdolę.
Cannon incoming! I'm reloading.
Pomocy.
No.
Uważaj, plecy za tobą.
Ha!
Trudno.
Nice one. Watch my back.
To nie wezmę już snajpera, zmienię sprzęt.
Nie przy tej mapie, nie tutaj, kurwa. Gdzie jesteś?
Tu właśnie snajper, bo jest się u góry i się fajnie zrobi. Do góry musisz iść.
No to... No ja pierdolę. No nie wiem, czy zdążę, kurwa.
Zdążysz, jeszcze mam połowę. Więcej niż połowę. Biegnij, biegnij, to zdążysz.
Can you stand?
No już można wejść na tyrolkę, więc idźcie już.
Dobra, pójdę. Ale ja spadnę, ja obiecuję, że spadnę.
Nie, kurwa, szmatę trzeba zabić.
Ja też spadnę, bo ja na to nie umiem wchodzić w ogóle.
No to się nauczcie, kurwa.
Nie, za pierwszym razem mi się to udało wcześniej. No ty pierwszy, dawaj.
Jest, patrz, udało się.
Kurde.
Pierwsza w życiu.
Okej, dobra, teraz ja. <laughs> No dobra, Marcel.
No dawaj,
Dobra.
Artillery incoming!
szybko.
Patrzę snajperki, jak to robi.
O, pięknie. No i Marcel spadł. Spadł.
Ale co mam zrobić, kurwa?
<laughs>
<laughs>
Jaki to jest spacja czy guzik?
Tak, spacja.
Stacja.
Musisz...
O
O,
O, pięknie.
chuj.
udało się.
Dobra, idziemy.
Idziemy, tu za dużo czasu straciliśmy, kurwa.
Teraz moździerze strzelają.
O ja pierdolę, serio? Skąd te moździerze?
Tak.
Fuck.
Mnie też prawie no.
Co za szmata. Uuuu.
Reloading.
No i tak gra jest zajebista, kurwa, dawaj.
Chce ktoś zastrzyk? Dobra, już nie zdążę.
Co to się dzieje? Czego pięć...
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Co to się dzieje? Brutala wezmę. Co tu się dzieje?
Dobra, maszynowy biorę, jestem gotowy, gramy.
O, tutaj pamiętam się zbagowało chyba na tej misji.
No.
Chcesz zastrzyk? Masz.
Co ty?
This'll do you good. Take it.
Hook me up.
Dawaj, kurwa.
Let's get going.
Zaćpamy się, dobra, gramy.
Consider it done.
Give them hell!
Chyba będzie noszenie tych bomb, co? Czy nie? Czy nie? Tak! Co ty my wołaliśmy plecy, plecy!
Wiem.
No to jest to.
Po cichu?
Ach, kurwa.
Czekaj, ja go zabiję, bo ja mam łuk.
To...
Dobra. A to po cichu, po chuju się zrobili, kurwa.
No mogłeś zostawić, mówię, że mam łuk. Mogłeś go zostawić, bym go zdjął.
Fuck mi suka.
Leży.
Head szmato.
Kto będzie bomby nosił?
Ja nie.
Ty nosisz bomby.
Czemu ja?
Aha, te, no, plecy, plecy.
No mówiłem, że to były plecy.
O Jezu, nie żyję.
Myślę.
Ja też nie. Co to dostałem, kurwa? Ja pierdolę, serio? Tak dostałem? No to chyba nas ten... Trochę jadą, kurwa.
He's a second, I need to fix this.
On it! Tear them down!
Ło, ho, ho. Co jest?
No, tam bombę musisz. Bomby. 3. Tu jest jedna, a dwie będą gdzieś indziej.
To kto nosi bomby?
Ja. Ale tam nie będzie bomby, gdzie idziecie.
Nie?
Nie. Będzie po drugiej stronie.
Looks like it'll work.
Wiedziałem.
Grab a few more of those rockets.
Bo jakby się poszli w lewo, to by była w przodzie.
The big metal whore wants to play.
Awesome! Get a few more. We'll sink this ship in no time.
Awesome.
Yeah, got it!
Snajper, uważajcie, tam daleko snajper jest.
Dobra, kurwa, jak spierdalają.
To niech ktoś mnie osłania, bo bombę biorę.
Bierz bombę, niesiemy ludziom bombę.
Ale osłaniajcie mnie, nie?
Got him!
Kurwa, serio?
I'm reloading.
Przeładuj. Tym jeszcze nie grałem, kurwa, ale... Serio? Masz za sukę, kurwa. Nie wyzywa się kobiet, szmato. Ja tu będę wam czyścił.
You gotta try this shit.
Dobra, teraz do przodu. Uważaj plecy, Marcellus. Idzie gościu.
The boat's done for.
W przodzie, tam, tam, tam.
No to nie plec.
Ale ty byłeś tak odwrócony, więc powiedziałem, że plecy masz.
It should only take one more rocket.
Ale mi shotguna, ja. Zara leży chyba.
Fuck me! That one's got Molotovs.
Gotta reload.
Palim się, palim się. Ja im plecy zrobię zaraz.
Far Cry'u plecy.
Wytrzymajcie.
No.
Jo, plecy, plecy.
RPG!
No nie wiem, motherfuckers.
Gdzie wy jesteście?
Dobra, wezmę tą ostatnią bombę.
Dobra.
Ale... Osłaniajcie mnie.
Ja.
Bierz, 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 osłaniam. Oj, masz, chłopie, tam cię.
Reloading!
Uważaj, idą.
John Wayne, motherfuckers. Ja, ta gra naprawdę jest zajebista, kurwa, jak się nie buguje i... Jest zajebista, naprawdę.
See ya! Nailed it! Reloading! Dog spotted!
Ej, serio, psy, kurwa?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja zapomniałem. Ktoś musi mnie zreanimować.
Czekaj, o bombę na włożę. Dobra, chodź.
O.
Dobra, wygrałem, no.
O, to będzie.
Oh yeah.
I...
The ship is down.